Krytycznie ważne zakłady w Łucku zniszczone. Chodzi o zakłady Motor, które przed wojną na Ukrainie jako jedyne były w stanie remontować silniki do myśliwców MiG-29 oraz innych używanych przez siły zbrojne Ukrainy. To właśnie zakłady łódzkie stały się jednym z celów gigantycznego rosyjskiego ataku sprzed kilka dni, kiedy odpalono ponad pół tysiąca dronów, odpalono kilkanaście rakiet samosterujących. Atakowano cele oczywiście w Łucku, w Lwowie, w innych miejscowościach Ukrainy, natomiast Łuck był szczególnie zaciekle atakowany, gdzie skierowano na niego aż kilkanaście rakiet Ch-101 oraz skierowano kilkaset dronów, a wszystko to po to, żeby porazić jedną fabrykę, żeby porazić jedne zakłady, a mianowicie zakłady Motor. Co prawda po wybuchu wojny Ukraińcy rozśrodkowali zdolność do remontów silników samolotów MiG-29. Część tych remontów była wykonywana u nas w Polsce, natomiast prawdopodobnie hale po zakładach remontowych Motor zostały wykorzystane do przeniesienia produkcji zbrojeniowej lub znajdowało się tam coś bardzo, bardzo cennego, ponieważ Rosjanie zdecydowali, że muszą po prostu zniszczyć to, co się tam znajduje, i wiele wskazuje na to, że niestety obecnie półtonowe głowice rakiet Ch-101 poraziły skutecznie ten cel. O samej taktyce ataków, nalotów rosyjskich opowiem jutro w raporcie z Ukrainy.